Myślę, że nie musimy mieć pretensji, bo e, pierwszy i najważniejszy cel dla nas było e, zostawić serce na boisku i myślę, e, zrobiliśmy to. E, chyba jedyny element, który nie wyszło jak chcieliśmy, to była zagrywka. E, za duże błędy, za mało presja, Zatorski przyjmował za duże piłki. E, ewentualnie, jeśli damy radę e, troszeczkę inaczej zagrywać, to e, możemy ten, ten mecz wygrać, e, ale jak mówię, naprawdę nie musimy mieć pretensji, e, bo no, po prostu dobrze graliśmy, długi mecz w domu e, i pokazaliśmy, że e, tutaj jest naprawdę ciężko e, zagrać przeciw nami.
Nie powiem, że nie było emocji przy tym spotkaniu ze względu na to, że wiadomą rzeczą jest, że już od jakiegoś czasu wszyscy wspominali i też dziennikarze do mnie dzwonili, że jest to pięćsetne spotkanie, jak wejdę na boisko, to się zapiszę i tak dalej, i tak dalej. E, więc oczywiście no, towarzyszyły, ale bardzo przyjemne i bardzo, e, bardzo takie pozytywne. E, jestem szczęśliwy z tego powodu, że, e, że mogłem e, tutaj w Treflu przede wszystkim e, te pięćset, e, ten pięćsetny mecz rozegrać. E, fajnie, że z Rzeszowem, że, e, że no, co prawda przegraliśmy trzy dwa, natomiast myślę, że możemy być też zadowoleni ze swojej gry, bo graliśmy dobre zawody, popełniliśmy dużo różnych błędów, natomiast myślę, że w całym rozrachunku możemy być zadowoleni, bo to dobrze rokuje na przyszłość i to dobrze rokuje też na najbliższe spotkania. Oczywiście na przyjęciu, z tego się mniej cieszę. Natomiast e, też e, wiem i znam swoją rolę e, w zespole, więc pomagam jak mogę. E, jeśli, jeśli mogę pomóc na przyjęciu i e, nasi przyjmujący mogą w danym momencie gdzieś, e, nie powiem, że odpocząć, ale troszkę zluzować, to też jest to dla mnie e, odpowiednia informacja, bo, bo wiadomą rzeczą jest, że no Piotrka straciliśmy na początku sezonu i mamy trzech przyjmujących, którzy naprawdę robią robotę za czterech, a widząc to, w jaki sposób pracują, no to też chcę im od siebie pomóc swoim doświadczeniem i powiedzmy umiejętnościami. No nie powiem, że nie wspominałem, bo miałem rozmowę z, też z dziennikarzami, gdzie te wspominki nastąpiły, więc siłą rzeczy gdzieś to w głowie odżyło i oczywiście no, od momentu, kiedy ja przyszedłem do ligi, cała w ogóle siatkówka w Polsce nabrała ogromnego tempa, też takim chyba kamieniem milowym w, w tym sporcie był, było srebro w Japonii, gdzie po wielu, wielu latach dopiero pierwszy medal dla polskiej reprezentacji zawisł na, na szyjach nas, <laughs> naszych.
I, e, i cieszy mnie, że byłem częścią tamtej historii, która, e, która rozpoczęła coś naprawdę bardzo pięknego w naszym kraju, bo e, jakby siatkówka zaczęła mieć istotne miejsce i e, poprzez media, przede wszystkim telewizję, jak i również e, coraz większy profesjonalizm klubów, e, wszystkich osób, które zarządzały Polską Ligą, jak i również naszymi klubami, stworzyliśmy i nas zawodników oczywiście, bo, bo bez, bez zawodników nie byłoby niczego, stworzyliśmy coś pięknego, co, co możemy pokazywać całemu światu i zresztą widać po zawodnikach, którzy przychodzą do Polskiej Ligi, że chcą tutaj grać i chcą się też wiele nauczyć, rozwijać i wiążą swoją przyszłość z naszymi, z naszym polskim podwórkiem. I to jest, to jest bardzo miłe, ciekawe, bo na początku było naprawdę bardzo nieprofesjonalnie, ale nie ze względu na to, że, że jakby nie było organizacji, tylko ta organizacja była po prostu na niższym szczeblu i wraz z rozwojem siatkówki wszystko szło do góry i wszyscy widzieli sens, żeby rozwijać tą dyscyplinę.
To teraz pytanie, czego Ci życzyć na te kolejne miesiące?
Zdrowia. I myślę, że to jest odpowiedź na pytanie.